W chwili obecnej jesteśmy na hali widowiskowo-sportowej w Połczynie, gdzie prowadzimy Puchar Polski Kenbukai. Są to zawody o dosyć wysokim prestiżu. Zgromadziły ponad 110 zawodników z kilkunastu miejscowości z całej Polski. Są to zawodnicy już doświadczeni w walce, dlatego najmłodsi zawodnicy mają 14 lat, najstarsi to oczywiście seniorzy. Walczymy w kategorii Kumite Kyokushin Kenbukai i w kategorii Shinken Shobu, kategorii zbliżonej do K1.
Na tych zawodach po raz pierwszy rozgrywamy konkurencję Shinken Shobu, więc jest to dla nas nowość, ale nie tylko naszej federacji, ale również w Polsce. Nasza Federacja Karate Polska, jak również światowa organizacja wprowadza tą nową konkurencję. Konkurencja Shinken Shobu jest bardzo podobna zasadami do walk w kickboxingu, z małymi różnicami, ale myślę, że jest to bardzo atrakcyjne, szczególnie dla chłopaków, ale również startują w tym dziewczyny i na pewno jest to ciekawa konkurencja dla wszystkich, którzy ćwiczą również karate, żeby spróbować się w tej konkurencji takiej już full kontaktowej, najbardziej zbliżonej do realnej walki. Bardzo dziękujemy organizatorom, czyli klubowi Wasi i panu Danielowi Sobeckiemu. Dziękujemy również burmistrzowi Połczyna Zdroju za dofinansowanie tej imprezy. Impreza przebiega bardzo sprawnie, bardzo dobrze, w sportowej atmosferze i mamy nadzieję, że tak będzie do samego końca.
Prowadzimy zajęcia z karate Kyokushin Kenbukai i kickboxingu w formule K1 i Shinken Shobu na terenie Połczyna i kilku sąsiednich miejscowości. Szkoła się rozwija, mamy coraz więcej zawodników, szczególnie co nas cieszy wśród dzieci najmłodszych w kategoriach 4-7 lat, bo one są tak jakby podstawą, bazą dla naszego klubu. Potem ci zawodnicy rozwijają się, trafiają na następne grupy. Mamy po prostu kilka grup rocznikowych, które trenują. Trenujemy w Połczynie wtorki i czwartki od godziny 16 dzieci najmłodsze. Najprościej wejść na stronę www.klubwashi.pl, tam są wszystkie dane.